Witam Państwa serdecznie w programie drugim. Wszystkich widzów zapraszam do oglądania tego, co przygotowaliśmy, aby wspólnie obejrzeć. Warszawski Ośrodek Telewizyjny proponuje Państwu w tej chwili 5 minut o senatorze Zbigniewie Gołąbku z ziemi radomskiej. Potem będzie reportaż dnia, który poznamy sylwetkę Emila Karewicza obchodzącego 75. urodziny. Potem podamy pogodę i dowiemy się, co proponuje Kurier Województw.
Reforma administracyjna kraju oraz reforma samorządowa to obecnie temat rozmów wielu Polaków. To również główny nurt zainteresowań radomskiego senatora Zbigniewa Gołąbka. Do czasu wyborów parlamentarnych Zbigniew Gołąbek sprawował funkcję wicewojewody radomskiego. Aktualnie oprócz pracy w Senacie z ramienia SLD zasiada w Radzie Miasta Radomia.
Ja pracuję w Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej. Jest to właściwa komisja, która tymi sprawami będzie się zajmować. I dzisiaj widzę również potrzebę taką, przede wszystkim wynikającą stąd, że nie mamy w naszym państwie społecznej kontroli pomiędzy gminą a parlamentem. Szczebel rejonowy i wojewódzki był poza społeczną kontrolą, ale również nie wolno zawężać nam ilości radnych w gminach. Dzisiaj mamy w Radomiu 50 radnych, zgodnie z jednym z projektów ustaw, ordynacja wyborcza, w Radomiu mielibyśmy 27. Ja sobie nie wyobrażam, jaki kontakt z wyborcami mógłby mieć radny. Przy okazji przecież mam to doświadczenie swoje samorządowe, ja jestem samorządowcem, bowiem jestem radnym Rady Miejskiej w Radomiu i sam wiem, jak w środowiskach, w dzielnicach ludzie oczekują, że ich interesy będą bardziej uwzględniane. Praktycznie ta praca dzisiaj i decentralizacja państwa nie powinna kończyć się na gminie. Ona powinna schodzić do struktur organizacyjnych, do osiedli, bo tam przecież ludzie wiedzą najlepiej, co jest potrzebne i w której kolejności do zrobienia.
Chciałbym, by Radom przede wszystkim w reformie samorządowej skorzystał. Skorzystał w ten sposób, że gmina jako samorząd terytorialny będzie wzmocniona finansowo i organizacyjnie, że powiat będzie zajmował się zadaniami ponadgminnymi i wreszcie, że będziemy mieć tyle województw, które będą prowadzić lepszą politykę regionalną. Ale to wszystko należałoby pogodzić z oczekiwaniami ludzi i z dobrem naszego państwa. To właśnie moim zdaniem jest dzisiaj najważniejsze. Ale mogłoby być jeszcze znacznie lepiej, gdyby te projekty ustaw były lepiej przygotowane pod względem merytorycznym, gdyby mniej było bicia piany o znaczeniu często przecież emocjonalno-politycznym. Ja uważam, że ta dyskusja, która w tej chwili rozpoczyna się w sposób już bardziej fachowy, bowiem mamy dokument przedłożony przez Radę Ministrów, spowoduje, że wyjdziemy z fazy dyskusji na rzecz decydowania już o tym, a gdyby się okazało, że nie będzie to zgodne z wolą ludzi, wówczas powinniśmy przeprowadzić referendum. Ja kieruję się tym, co jest dobrem naszego narodu. Po drugie, mamy przecież regulamin, który obojętne z jakiej opcji się wywodzimy, musimy go przestrzegać, przynajmniej powinniśmy, bo jest to dla nas podstawa funkcjonowania. Z drugiej strony reformy są potrzebne, ale reformy połączone z reformą o systemie ubezpieczeń zdrowotnych, ubezpieczeń społecznych, edukacji i tak dalej. Ja uważam, że dzisiaj już dojrzały wszelkie warunki i powinniśmy dopracować tylko pod względem merytorycznym te projekty ustaw, a jeśli okazałoby się, że one się rozmijają w części z oczekiwaniami ludzi, to odwołać się jednak do tej instytucji referendum, bo jednak jest to dobre wyjście.
Poznali Państwo senatora ziemi radomskiej, pana Zbigniewa Gołąbka. Teraz proponuję Państwu reportaż dnia, którym jest dzisiaj portret aktora. Największą popularność zdobył dzięki roli Brunera w filmie Stawka większa niż życie. Emil Karewicz przepracował w zawodzie aktora ponad 40 lat, a w swoim dorobku ma około 100 ról filmowych. Był w takich teatrach jak Ateneum, Dramatyczny, Nowy. W ubiegły piątek obchodził 75. rocznicę urodzin. Od 15 lat jest na emeryturze i nareszcie, proszę Państwa, jak mówi sam, ma czas na pisanie, komponowanie, malowanie obrazów. Dzisiaj w Galerii Domu Wojska Polskiego w Alejach Niepodległości przed kilkoma godzinami odbył się wernisaż prac plastycznych Emila Karewicza. Zapraszamy Państwa do obejrzenia reportażu poświęconego sylwetce tego sympatycznego i lubianego aktora.